Cudowne światło Boże na trudne czasy. Święci Franciszek i Klara. Żyjemy w czasie odstępstwa od wiary i moralności. Wielu pyta o drogę życia. Oczywiście odpowiedź może nam dać tylko Bóg-Człowiek, Jezus Chrystus. W historii Kościoła, w kontekście wielkich kryzysów, Duch Święty powołał świętego Franciszka z Asyżu, który jest niewątpliwie ponadczasowym ideałem odnowiciela Kościoła, ponieważ był radykalnie ewangeliczny, ale nie rewolucyjny. Zaakcentował własne nawrócenie przed oczekiwaniem tego od innych. Zwróćmy też uwagę, że na charyzmat świętego Franciszka powinno się patrzeć łącznie z duchowością świętej Klary. Łączy ich wspólna reguła, ale akcenty w duchowości są nieco inne. Także oboje się uzupełniają, ukazując żyjącego wśród nas Emmanuela, Boga z nami. Przede wszystkim obecnego w Najświętszym Sakramencie, a także w ubogich osobach na trwałe nam powierzonych przez Ducha Świętego, na przykład w małżeństwie czy rodzinie, obowiązkach stanu i powołania, hierarchii Kościoła, stworzeniu itd. Święta Klara akcentuje życie ukryte, kontemplacyjne, a święty Franciszek czynne. Święta Klara radykalnie przypomina, że źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego, jak pisze katechizm Kościoła katolickiego, jest Bóg-Człowiek w Najświętszym Sakramencie. Eucharystia jest to sam Syn Boży, nie tylko realnie, ale substancjalnie obecny, który składa siebie w swoim bóstwie i człowieczeństwie ofierze Bogu Ojcu za zbawienie świata. Daje się do zjedzenia i na trwałe zamieszkuje z nami w tabernakulum.
Ja jestem chlebem żywym. W życiu świętej Klary ta prawda jest cudownie wyeksponowana, gdyż zamknęła się z siostrami w klasztorze, za kratami klauzury, żyjąc w skrajnym ubóstwie, promieniowała pogodą ducha. Życie sióstr skupiało się na adoracji Chrystusa Pana w Najświętszym Sakramencie, a wiara w Niego dwukrotnie cudownie ocaliła klasztor i miasto Asyż przed napadem Saracenów. Święta wyniosła Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie naprzeciw nacierających, a blask bijący z hostii poraził wroga i zmusił do ucieczki. Święty Franciszek oczywiście także jest skupiony na eucharystycznej obecności Pana Boga. Gorliwie rozważa Jego mękę, żyje z braćmi w skrajnym ubóstwie i pokorze. I właśnie w tych warunkach Duch Święty uzdalnia ich do działalności zewnętrznej, do apostolstwa i opieki nad ubogimi. Przypomnijmy też cudowny fakt, kiedy to papieżowi Innocentemu III ukazał się we śnie biedaczyna, który uratuje walący się w gruzy Kościół. To doświadczenie przekonało papieża, aby zatwierdzić regułę Bożych szaleńców. Kilka wniosków dla nas. Naśladujmy skupienie świętej Klary na obecności Boga Człowieka w Najświętszym Sakramencie. On sam wystarczy i ocali, jak to miało miejsce w życiu sióstr. Uczmy się od świętego Franciszka umiłowania Kościoła, pomimo grzechów jego członków, ponieważ umiejętnie potrafił połączyć pozorne trudności, opiekę nad ubogimi i odrzuconymi z szacunkiem i posłuszeństwem do biskupów i księży, zamiłowanie do skrajnego ubóstwa z dbałością o świątynię, zabieganie o kult Pana Boga w Eucharystii z całowaniem rąk trędowatych.
Skrajną ascezę i oderwanie od świata z podziwem dla dzieła stworzenia. Pamiętajmy też bardzo praktyczne pouczenie. Zacznij od robienia tego, co konieczne. Potem zrób to, co możliwe. Nagle odkryjesz, że dokonałeś niemożliwego. Trzeci wniosek dla nas. Doceniajmy ideał ewangelicznego ubóstwa i postu, gdyż przez nie wspiera się ubogich, uwalnia od złych przywiązań, otwierają się nasze serca na cierpiącego, obecnego w Eucharystii Boga Człowieka. Po czwarte, polecajmy się gorliwie na różańcu Matce Boga i naszej, którą tak cudownie wychwalał święty z Asyżu. Obecnie szczególnie promować należy nowennę pompejańską, gdyż ona najbardziej przystaje do ewangelicznego wezwania, aby modlić się nieustannie. Święci Franciszku i Klaro, módlcie się za nami.